Strasznie przepraszam, ale znów jakieś, znów jakieś ten przerwy, przerwy na linii, ale mam nadzieję, że jeszcze zdążę z Państwem pożegnać. Tak. Mm. Już Państwo wrócili. Czy jest jakaś szansa na legalizację marihuany w tym kraju? No jest, jeżeli oczywiście wygramy. Strasznie przepraszam, ale, ale coś tu, coś tutaj no, nawaliło i nic na to nie mogę poradzić. W jakim stanie U S A chciałbym mieszkać? Chyba w Nevadzie. Aczkolwiek klimat jest lepszy, lepszy w Kalifornii, ale większa wolność jest w Nevadzie. Co jest ciekawe? Co jest ciekawe? O, witam księdza Romanowskiego. Cześć, Paweł. E, co ciekawe, co ciekawe, e, bardzo wielu ludzi z Kalifornii ucieka do Nevady, jest więcej wolności, po czym jak są w Nevadzie, to głosują, żeby wprowadzić w Nevadzie taki socjalizm, jak jest w Kalifornii. To jest niesamowite. Podobnie zresztą ludzie uciekali ze Związku Sowieckiego do Ameryki, Żydzi na przykład, i tam w Ameryce chcą budować taki sam socjalizm, który ich wygonił, wygonił z Rosji do Ameryki. To jest jakaś, jakiś kompletny, kompletny absurd, ale tak jest. Ale tak właśnie jest. Jakaś wiara w socjalizm jest jakoś immanentna i, i tyle. Czy lepiej spalić milion złotych, czy lepiej dodrukować? No nie, no lepiej spalić, dlatego że wtedy zarobią wszyscy. Przydacie pieniądze. Jak dodrukuję, to tylko sobie rząd zarobi. Także również lepiej jest, jak fałszerz wydrukuje milion złotych, jak rząd wydrukuje milion złotych. Jest to znacznie, znacznie lepiej dla gospodarki. Jak fałszerz wydrukuje milion złotych, nieodróżnialnych oczywiście, to lepiej jak to zrobi fałszerz, jak to zrobi, jak to zrobi państwo, bo, bo wtedy on za to kupi coś tam, prawda, da, da ludziom zarobić, a nie da nikomu za darmo, nie zdemoralizuje ludzi. Nie kupi za to, ja wiem, wideoradarów na, na, przed nami i, i tak dalej. E, czym się różni narodowy socjalizm od narodowego komunizmu? No, niewiele, tym socjalizm od komunizmu. E, natomiast, natomiast e, chcę zwrócić uwagę, że federaści mówią w tej chwili o narodzie europejskim, no i w tym momencie oczywiście eurosocjalizm staje się narodowym socjalizmem e, z miejsca, żeby być ścisłym. Żeby, żeby być ścisłym. Tak jestem. Dlaczego jestem? Bo, bo wierzę w Boga. Natomiast nie, niekoniecznie popieram działalność różnych kościołów, w tym, w tym katolickiego. Przepraszam, bo już zapomniałem, zapomniałem O co, o, na, na co chciałem odpowiedzieć? Gdybym, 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 co bym zrobił, gdybym był w Ameryce? No pewno bym głosował na partię libertariańską z rozpaczy, albo, albo nie, albo na partię Konstytucji. Jest taka partia prawicowa, wolnorynkowa, ale prawicowa, bo wśród libertarian połowa, połowa jednak to jacyś tacy dziwni, dziwni lewacy. Dlatego co sądzę o, o Teksasie lub Arizonie? No jednak, jednak Arizona jest bardzo fajna, bo tam senator Barry Goldwater był, był tam wiele lat senatorem, no ale chyba Nevada, w Nevadzie jest więcej wolności. Czy jest możliwa reforma, jaką zrobił Oleszczuk? No chyba tak, jest możliwa, ale nikt tego w Polsce nie chce. Czy kiedykolwiek będzie, będzie, będę miał władzę w Polsce? No to dzięki wam mogę mieć, a, a mogę nie mieć. Niemal cały Senat U S A domaga się restytucji mienia. No, proszę Państwa, mogę się założyć, że ten cały Senat U S A to chyba ani jeden senator nie przeczytał tej ustawy. Tylko jak to, no nie pomóc ofiarom Holokaustu, to nikt, nikt nie zagłosuje przeciwko temu. I tak im powiedziano, że trzeba pomagać ofiarom Holokaustu. Tymczasem oczywiście to jest czysty nonsens, bo to ma być, to mają być mienie, które ma być zwrócone potomkom tych, którzy umarli bezpotomnie, więc jest to oczywisty nonsens logiczny. Nonsens logiczny i oczywiście, że państwo polskie już powinno dawno oddać majątki zagrabione nie tylko Żydom oczywiście, ale i Polakom i tak dalej. Czyli zrobić reprywatyzację, a nie żadną restytucję mienia, tylko po prostu reprywatyzację. A jeżeli mamy mienie bezspadkowe, no to trzeba natychmiast je sprzedać z licytacji, pieniądze wpłacić na jakieś konto. No jak tam w ciągu sześciu lat pojawi się spadkobierca, to sobie weźmie, może dlaczego sześć, może nawet i więcej. I tam sobie leży w banku, sobie leżą w banku te pieniądze. Jak się pojawi spadkobierca, no ale spadkobierca, a nie tak jak było w Warszawie, <laughs> prawda, i w innych miastach, że pojawia się jakiś facet, który powinien mieć sto dwadzieścia trzy lata, prawda, i bierze, i bierze te pieniądze. Także tym, którym mieczem kroję chleb na śniadanie, w ogóle ostatnio nie, nie, nie jadam chleba. Co jeśli ktoś ogrodzi kogoś swoją działką i zablokuje wyjazd, no to są na to temat odpowiednie, odpowiednie umowy lokalne, które przewidują, że do każdej działki jest dojazd na przykład. Na przykład. Czy będzie partia kontrmanifestacji przeciwko tym tęczowym? No, proszę Państwa, powiedzmy sobie jasno. Na już zakończenie, bo z tymi dwiema przerwami, ale to już w ogóle, w ogóle, w ogóle nie ten. Powiedzmy sobie jasno. W tym całej tęczowej aferze nie chodzi o żadne prawa homosiów. Nie ma żadnych uszczupleń praw homosiów. Nie jest prawdą, że jeden homoś nie może dziedziczyć po drugim. Mogą na przykład założyć sobie spółkę cywilną na, z która się nazywa Małżeństwo Kowalskiego z Wiśniewskim. Prawda? Ta spółka może przewidywać, że w przypadku śmierci jednego ze wspólników mienie przechodzi na drugiego wspólnika. I nawet może przewidywać, że status spółki wchodzi w, życiu, w życie po odegraniu marsza, marszu Mendelssohna, wymianie obrączek i, i serdecznym pocałunku między wspólnikami. Także, także nie ma żadnych uszczupleń praw, praw homosiów. To nie homosie się domagają tego, tylko to jest nasłana głównie z zagranicy, czy opłacana z zagranicy banda chamów, którzy się nazywają tfugeje z, z angielska. No im się kojarzy z czymś radosnym, mnie to słowo tfugej się kojarzy raczej z czymś na, na G. No i, no i ci ludzie, celem ich jest zniszczenie, ośmieszenie społeczeństwa patriarchalnego, bo proszę Państwa, społeczeństwem rządzą biali mężczyźni. To my stworzyliśmy całą cywilizację, to myśmy stworzyli świat, my, biali mężczyźni w średnim wieku. I, i o to chodzi, żeby tym ludziom odebrać władzę i przekazać ją tam jakimś tam homosiom, feministkom, tam dzieciom, starcom, wszystkiemu komu, byle właśnie nie tym, którzy wytwarzają do, dochód narodowy i umieją myśleć racjonalnie. No i, i są te wszystkie manifestacje, te wrzaski, domaganie się równych praw. No przecież nie ma, nie ma nierównych praw żadnych. Prawda? Kiedyś mi, ktoś mi powiedział, że, że, że przecież jeden, jeden homoś nie może zawrzeć małżeństwa z drugim homosiem. Ja, ale, ale ja też nie mogę zawrzeć małżeństwa z drugim homosiem, więc na czym polega dyskryminacja? Także, także, a może bym chciał względów podatkowych? Nie wiadomo. Także, proszę Państwa, nie ma tutaj żadnej absolutnie dyskryminacji. Chodzi tylko o to, żeby, żeby obśmiać, obśmiać normalne małżeństwo. To taki jest cel tych wszystkich manifestacji. Proszę Państwa, ostatnie pięć minut. Jakie szanse na wspólny start z panem Kukizem? Około trzydzieści procent mówiłem. Mówiłem, czy słyszałem o tfugeju przeciwko L G B T? Ależ oczywiście, że tak. Znaczy nie tfugeju, tylko homosiu. Geje nie są przeciwko L G B T, natomiast homosie są to ludzie, którzy robią sobie to, co, to, co robią, bo lubią u siebie w domach, prawda? Wcale się tym publicznie nie chwalą. Nie chwalą się, panicznie boją, że przez tych chamów tfugejów, prawda, nastąpią, nastąpią pogromy homosiów. No i ci tfugeje sobie wyjadą tam gdzieś do Berlina czy, czy Londynu, a no, zostaną, zostaną zwykli nasi, nasi polscy homosie i na nich się to wszystko skrupi. Czy nie da się mieć spółki cywilnej bez płacenia zusu? No jeżeli spółka nic nie robi, no to nie płaci zusu. Czemu, jakie korzyści ma U E z tego, że daje Polsce pieniądze? No po prostu sobie kupuje. Zamiast za czołgi na podbicie Polski, co robił, załóżmy, Ten Otton, Otton pierwszy czy inny, on nie posiadał czołgów, tylko posiadał zbroj, ciężko zbrojnych wojów, prawda? To była bardzo kosztowna, kosztowna formacja, on posyła, a tutaj zamiast tutaj czołgów przekupuje się ludzi pieniędzmi i dzięki temu zwiększają swoje imperium. No nie.